Wkrótce nastąpi odjazd do Zakopanego. Po drodze autokar zatrzymuje się w Kielcach i Krakowie. Prosimy pamiętać, że palenie w autokarze jest zabronione. Pasy bezpieczeństwa muszą pozostać zapięte przez cały czas trwania podróży. Prosimy upewnić się, że bagaż podręczny umieszczony jest na półkach bagażowych lub pod poprzedzającym fotelem. W przejściu pomiędzy siedzeniami nie powinno być żadnych toreb ani ubrań. W autokarach zapewniony jest bezpłatny dostęp do internetu przez Wi-Fi. Gniazdka elektryczne umieszczone są pod Państwa fotelami. Toaleta znajduje się pośrodku autokaru przy schodach. Prosimy o zachowanie ostrożności przy poruszaniu się po autokarze. Przypominamy, że zakaz palenia obowiązuje również w toalecie. Jest tam umieszczony czujnik dymu, który zaalarmuje kierowcę. Prosimy o zachowanie numeru rezerwacji na wypadek kontroli biletu. Życzymy przyjemnej podróży.
To wyrzuć wszystko z tej torebki, bo to z torebki
Hello, ladies and gentlemen, can I have your attention, please? Welcome to polskibus.com. We will be leaving shortly for Zakopane.
You can't do your work.
Masz dobrą baterię w tej kamerce?
Ja sushi ci kupię.
Nie, to dopiero będzie.
Ja ją dopiero co kupiłem, także.
Arek, masz 4 złote?
Płać.
Ja nie mam.
Sushi.
Ja... Aśka nie chciała.
Ja mam gdzieś portfel głęboko zakopany.
Aśka!
Kup dla
Ja jestem ulgowy, bo jestem upośledzony.
W ten sposób. Ja też mam dowód. Proszę? No tak, rozumiem.
Czyli 2,5 kilometra to jest taki kawał?
Nie, nie, no poczekaj, 1 centymetr na mapie to jest 2,5 kilometra.
Nie, no to niemożliwe, żebyśmy my przeszli tyle. Co?
Ej, no ja tak rozumiem TT, zobacz, 1 centymetr to jest 250 metrów, wróć, no.
No.
Źle podzieliliśmy.
To 4
Czyli taki kawałek to będzie kilometr.
No to prawie
2 kilo.
3, no 2.
2 kilometry przyszliśmy? <laughs> Nie żartujcie, kurde.
Ale to nie będzie, ile będzie?
Cześć.
Z 10? Do tego, nie?
No tak, jak to 5, to rzeczywiście jest niewiele.
No, to jest 10 kilometrów.
Dlatego lepiej jest się mówić, że nie
Cało.
Ale pamiętajcie, że my wchodziliśmy kawał drogi pod górę po
wiem, już 2 godziny idę.
No bo mówię, że 30 kilometrów to nie sposób w górach
prostu i to inaczej to wychodzi.
No to dużo jest 30, gdzie do cholery?
przejść.
Czyli w sumie trasa ile ma?
Jest za tą górą.
10? No to tyle to jest.
Nie, no 10 ma do Krzyżnych, ty, spokojnie.
A tam są na tym Krzyżne, to są jakieś łańcuchy, coś?
Są, tak, miejscami.
A są jakieś ekspozycje? Bardzo eksponowane jest?
Tak, mhm, tak.
Bardziej niż na Zawrat?
O, bo dużo bardziej.
Aha.
Tak. Tam są takie po prostu otwarte przestrzenie, jak ktoś ma lęk, to się nie wyjdzie.
O, to jest szansa, Piotr, że nie pójdziesz.
Zawrat poszedłem, było mi tutaj Zakopanem.
Zawrat można, bo zawrat się idzie blisko ściany i tak, a tam jednak są otwarte przestrzenie.
Tak.
O kur...
No właśnie. Macie tą mapę? Pokaż mi na chwilę.
Nie no, siedź jeszcze spokojnie.
Czekaj, daj zjeść. Sprzątniemy będzie.
Musi być mapa, bo przecież Arek kręci.
Nie, już kręciłem mapę.
<laughs> Jeszcze trasę mamy na mapie.
O!
Ale trzymamy się, jakby to było rzeczywiście.
Trzymam cię za plecak. Złap równowagę.
Co tam jest takie dziwne, kolorowe?
No jakieś świeczki.
Świeczka.
Ale wejdźcie.
Pewnie tu ktoś się zabił.
Podsumował.
Halo? Panie reżyserze?
Podsumował.
Idziemy na Ksyznę.
To jak tu będą takie ładne trasy, to może nie będę chował tego aparatu.
No trochę będę, potem pod górę idziemy.
Jak? Paniki już nie ma, wypowiedz się do kamery.
Nie mam już paniki. Nie ma łańcuchów.
Podobno.
Powiedz, nakręciłem się, bo jestem świeża.
Nie, to już mi nie wmawiaj. Napijmy się wody. Silna woda jest. Tak. Idziemy posiedzieć tutaj pod lodem.
Pewnie...
Albo tu masz dopiero.
A sam chcesz sprawdzić wodę?
No. Zajebiście.
Zimna? A tam jakaś chatka?
Oczyszczalnia ścieków.
Ktoś się wkurwił, wysypał kamienie. Schronisko dobrze widać. Murowaniec. Kasprowy zasypało chmurą. Tam jeden jęzor taki biały.
Jest, słucham nogą.
Powiem wam, że to tak nie wygląda. A tam jest kawał drogi. To znowu było z zawratem.
Wygląda, wygląda.
Zresztą tędy to nie da tam rady wejść w ogóle, to trzeba właśnie iść od tamtej.
Szczególnie przerażają te spiczaste szczyty.
Nie, my idziemy tam takim tym przecinką taką tam.
Ja wiem, ale mówię o tamtych.
Tam nie będziemy wchodzić, chociaż tam jest szlak.
Co ty coś gadasz? Mi się wydaje, że tam tędy pójdziemy.
Mi też się tak wydaje.
Którędy?
Tam.
Tam?
No bo tu się chyba jakoś za bardzo przejścia nie ma.
I tam jakoś naokoło?
Nie wiem. Tam, pod górę.
Właśnie przejścia nie widać. Tam pod górę?
<laughs> Żartuję.
Nie.
Nie, nie myślisz sobie poważnie.
To był ten czarny szlak naokoło taki. Tak?
Tutaj na dole powinna być krzyżówka już.
Mhm.
No właśnie tak mi się wydaje.
Światła widzę, są.
No, ale będziemy musieli iść tam.
Tam jest skrzyżowanie na dole, widzicie? My idziemy żółtym do góry. Już wszystko jasne.
Tam musimy iść.
Już wszystko jasne.
No tam.
Ale nie wiem, czy takie pocieszające.
No.
No nie jest to pocieszające.
Ale nie jest też stromo, zobacz, jakoś bardzo.
No dobra, ale jak wysoko tam wejdziemy?
Na razie. A później tam.
Ale tam też będą pewnie te, wiesz, nie teraz.
Łańcuchy.
Smaku jaka jest?
Słodka, słodka. Dobra.
Powiem ci, że wcale byś jakby się napił, to by się nic nie stało.
No nie.
Gorszy syf pijesz w Warszawie z kranu. Mocno, nie pierdol się z tym. Jeszcze raz. Całą twarz, lód.
Pokaż ostatni.
Ale zimno to jest, to trzeba przyznać.
Ale orzeźwia, co?
Tu byś wstawiła piwo na 15 minut.
Na 15, na 5.
Na 5!
Nie no, bez przesady. Zamarznąć by nie zamarzło, aby było idealnie schłodzone. No chyba to nawet pomogło, powiem wam.
No, ale ja jakby początek szlaku, tak.
Nie? A jaki jest miesiąc?
Czerwiec. 23? 23 czerwca. A idziemy tam. Tam wysoko tam idziemy. Nie, no tam, a potem idziemy tam, zrobimy obertasa i tam góry.
Komu foto?
Mi? Ale jaja. To jest nasz lodowiec.
No, w tym śniegu.
To Krzyżne.
Tak, przełęcz.
W drodze na
A ten jeszcze piszczy.
Z ręcznikiem będzie dobrze.
krzyż.
Tak, będzie śmiesznie. I jak to? Powinno być skórzane ogólnie. Żeby ci się łapa nie ślizgała. Przemarzała. Tak, moi drodzy. Idę ja, Joanna Sasal, zdobywać szczyty.
I ja Sushita.
Sushita już szczytuje.
On też z ręcznikiem chodzi.
Tak.
Arkadiusz ma kryzys.
Wracam się w ogóle nie.
<laughs> I idziemy tam na sam szczyt.
Proszę wezwać pogotowie na to.
Tutaj tych starszych
No.
Gdzieś tak byli, no nie wiem, 120 metrów przede mną. Ci na dole to nie wiedzą, co jeszcze ich czeka. <laughs> Cwani kurwa, Jezu, takie dziadki. Zaraz ich przejmiemy.
Nie są.
<laughs> Oj, trzeba się.
Nie jest tak źle.
Tam będzie jeszcze gorzej po drugiej stronie? Nie, proszę bardzo.
Znaczy po drugiej stronie to będzie już w dół, tylko chodzi o to, że teraz tutaj to popatrzcie.
Zastanawiam się, czy założyć sobie bluzę, czy nie.
Nie. Po co? Już miał całą mokrą.
No.
Jak po kamieniach to...
To sobie rozwalę.
Oj.
Już można już schować. <laughs>
Bo z wysiłku.
Cały dzień się zbierałem. Weź stąd spadnij teraz.
Nie, uważaj, Arek, żebyś nie spadł. Przerażony jestem. Ktoś, kto ma lęk wysokości, odradzam, stanowczo. Mam dosyć. Woda 40 metrów drogę.